Plansza z napisem Ścieżka edukacyjna śladami miejsc sprzyjających retencji spk.sendzimir.org.pl. Widok z lotu ptaka. Widoczne są zabudowania mieszkalne, szkoła, parking i boisko. Po ścieżce biegnie dziecko. Chodnikiem idzie młodzież trzymająca w dłoniach sadzonki. Wypowiada się Judyta Łuczyńska z Fundacji Sendzimira.
Jesteśmy w Wawrze, na terenie Szkoły Podstawowej nr 195. To tutaj powstała ogólnodostępna ścieżka edukacyjna, z której dowiesz się, jak gospodarować deszczówką w miejscu opadu. Odwiedź szkolne podwórko przyjazne klimatowi i skorzystaj z terenowej bazy wiedzy.
Widoczna jest ścieżka edukacyjna zlokalizowana wokół placówki. Kamera pokazuje dziecko czytające informacje na temat muchówki, beczki pełne deszczówki, chodniki, drzewa i rośliny, domek dla owadów, rynnę i kamienie w ogrodzie deszczowym.
W Warszawie już teraz dotkliwie odczuwamy susze, upały, nawalne deszcze, powodzie, a nawet wichury. Często zjawiska te związane są z nadmiarem lub niedoborem wody. Dlatego warto tworzyć miejsca sprzyjające retencji. Ścieżka prezentuje, jakie są ich rodzaje i które z nich możesz stworzyć na własnej działce. Spacerując, poznasz sposoby tworzenia ogrodów deszczowych, zalety zastępowania trawników łąkami kwietnymi czy możliwości zazieleniania dachów i ścian. A wszystkie te rozwiązania zobaczysz w terenie.
Osoba skanuje kod QR i po chwili na ekranie jej telefonu widoczne są szczegóły dotyczące budowy ogrodu deszczowego. Na monitorze komputera widzimy wpisywanie adresu strony internetowej spk.sendzimir.org.pl, a po chwili pojawiają się informacje o ścieżce edukacyjnej i zielonym dachu. Plansza końcowa z napisami.
Skanując kod QR odkryjesz wiele dodatkowych materiałów. Wskazówki w nich zawarte krok po kroku przeprowadzą Cię przez proces tworzenia Twojego miejsca sprzyjającego retencji. A jeśli nie możesz pojawić się w Wawrze, odwiedź wirtualną wersję ścieżki na stronie spk.sendzimir.org.pl. Film został zrealizowany w ramach projektu Szkoła przyjazna klimatowi, modelowe centrum edukacji na temat łagodzenia i adaptacji do zmian klimatu w mieście, dofinansowanego przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię w ramach funduszy EOG, w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu. Obszar programowy Klimat. Wspólnie działamy na rzecz zielonej Europy.